Bardzo proszę tutaj zwycięskiego trenera o parę słów o meczu, o początku sezonu, planach.
Ja oczywiście bardzo cieszę się z odniesionego na inaugurację sezonu zwycięstwa. Myślę, że dzisiaj spotkały się dwie wyrównane drużyny. O ile w dwóch pierwszych setach wydaje się, że my kontrolowaliśmy przebieg, bo prowadziliśmy cały czas dwoma, trzema punktami, ale zespół z Bochni z każdą piłką zaczął grać coraz lepiej. Widać było, że się rozkręcają. Myślę, że bardzo dużo dobrego wniósł Kuba Habel na rozegraniu. Od momentu, gdy wszedł na boisko, świetnie kierował poczynieniami swojego zespołu. My mieliśmy sporo problemów wtedy z zablokowaniem zawodników z Bochni. Szkoda nam trochę trzeciego seta, gdzie przegrywając 20-16 doszliśmy, było już po 24. No ale tak naprawdę to ten set zdecydowanie należał się zespołowi z Bochni. I bałem się, bo często nauczony doświadczeniem taki przegrany set na przewagi skutkuje tym, że zespół, który przegrywa 2-0 i wygrywa takiego trzeciego seta na przewagi, łapie wiatr w żagle i wtedy jest bardzo trudno ich zatrzymać. Zdaję sobie sprawę, że zespół z Bochni pewno nie pokazał wszystkich swoich umiejętności, jest trapiony kontuzjami, ma swoje kłopoty personalne. Niemniej my też nie mieliśmy pewne swoje problemy, szczególnie Robert Książkiewicz, nasz środkowy bloku, praktycznie przez pół tygodnia w ogóle nie trenował wskutek naciągnięcia mięśni brzucha. Mamy też nieco węższą ławkę rezerwowych w porównaniu z zeszłym sezonem. Nie mamy praktycznie zmiany na pozycji rozgrywającego. Mamy dwóch środkowych, także pełni obaw przystępowaliśmy do tego spotkania, tym bardziej, że gdzieś tam podczas przedsezonowego turnieju w Ropczycach ulegliśmy zespołowi z Bochni, a dodatkowo te problemy ze środkowym powodowały, że przystępowaliśmy z obawami do tego spotkania. Cieszę się, że mecz zakończył się, że wszyscy zakończyli w zdrowiu, bo dzisiaj jest 13. Na szczęście wszystko dobrze się potoczyło i tak jak mówię, ogromnie cieszymy się, że na inaugurację wywozimy 3 punkty.
Dziękuję serdecznie. Może parę słów jeszcze tutaj.
Zawsze tutaj się gra fajnie. <clears throat> Cóż mogę powiedzieć? Ze swojego punktu widzenia stwierdzam, że widać, że to był pierwszy mecz w sezonie, ponieważ jedna i druga drużyna grała bardzo falami. Szkoda trzeciego seta, nie ubliżając oczywiście Bochni, bo faktycznie przez cały dzień, przez cały, przepraszam, set, to oni kontrolowali te wydarzenia na boisku. Chwała zwycięstwom, ale również wielkie gratulacje należą się drużynie przegranej, która naprawdę postawiła bardzo wysokie warunki.
Może do naszego trenera. Mamy nowy, prawie nowy zespół, bo tylko czterech ze starego. Wiemy, jakie są plany. No jak wam się, trochę, nam szkoda trochę czwartego seta, bo było chyba blisko. Parę słów bardzo proszę.
Nam też szkoda czwartego seta, ale to może od początku. Szkoda też pierwszych dwóch przede wszystkim, bo nie trzymaliśmy taktyki zupełnie. Umawialiśmy się na co innego, a graliśmy zupełnie co innego. Chłopaki chyba wyszli trochę zagotowani. To jest pierwszy mecz w sezonie. To są generalnie młodzi ludzie, 19-20-letni, nieograni jeszcze nawet na tym poziomie drugoligowym i trochę czasu musi minąć, trochę piłek muszą stracić na parkiecie, żeby zrozumieć, na co tak naprawdę się umawiamy i tą taktykę trzymać. Tam nie było nic skomplikowanego, a tak naprawdę przede wszystkim chodzi o atak. Atakowaliśmy prosto, prosto w blok, w środkowych, ściągaliśmy tą piłkę bez sensu zupełnie. Jeśli chodzi o czwartego seta, pewnie, że szkoda. Po 21 było, przegraliśmy zdecydowanie końcówkę 4 piłki z rzędu. Niestety, no, pierwszy mecz, ja myślę, że nie najgorszy, ale niestety punkty wywozi Krosno.
Karol, ty grasz drugi rok u nas. W zeszłym roku no mamy, wydaje mi się, że atmosfera teraz jest bardzo dobra. Jaka jest atmosfera i jak się gra w tej nowej, młodej drużynie? Teraz z tej starej już wyjada. Czy ty?
Myślę, że bardzo fajnie się gra. Chłopaki nowe, młode, wniosły troszkę ożywienia. Ja też <laughs> jestem młody, ale <laughs> nie aż tak. No, myślę, że z wyniku nie możemy być zadowoleni, jednak z gry jak najbardziej. Myślę, że to będzie procentowało. Jeszcze wiadomo, nie wszyscy są w pełni zdrowia i myślę, że kolejne mecze zagramy lepiej i uda się wywieźć punkty ze Skarżyska.